Siemaneczko, w dzisiejszym vlogu, dzisiaj vlog, nic nie jest związane z pirotechniką czy z urbexem, tylko taki vlog. No, dzisiaj tak sobie pomyślałem, że chociaż vloga nagram. Dlaczego? No, dawno też nie nagrywałem vlogów, tylko tam z 31 grudnia tam ze 3 filmy wleciały i to wszystko. Tylko 3 filmy związane jedynie z pirotechniką, no ale dzisiaj macie chociaż vlogasa. No, troszeczkę lipa, że już zaczyna się ściemniać, no ale no cóż. No cóż się mówi. No, de facto, że jakiś inny filmik niż właśnie pirotechnika, czy właśnie urbexy, to jest troszeczkę inaczej. No. Co by tu wam jeszcze dopowiedzieć? No, jeżeli będą komentarze pod filmem jak u mnie, no to od razu informuję, że jest ok, tylko czasem, no, nie powiem. Jak sami pewnie najbliższe osoby wam z tego świata zeszły, a to choroba, to nagła śmierć z nieznanych powodów, no to ja wiem, co czujecie. Ja wiem też sam po sobie, co to znaczy bliską osobę stracić. No. I miałem w niedzielę, czyli wczoraj miałem przyjść do lasu i tak trochę w dzień nagrać, ale no, za przeproszeniem, no nie chciał, no późno wstałem, miałem iść koło 12, 13, no ale no trochę inaczej mi wczoraj plany wyszły, no i się nie przyszło do lasu. A dzisiaj no dopiero w lesie byłem jakoś po 15.
No ale teraz właśnie do domku wracam i tak pomyślałem o was, żeby wam coś ciekawego nagrać. No, tylko że nie petardy, rakiety i inne tego typu sprawunki pirotechniczne, czy jakieś urbexy, tylko pomyślałem, że nagram chociaż takiego vlogaska dla was. Lepszy vlog niż w ogóle, żeby nic nie było na moim kanale. Jeżeli przyznajecie mi rację, to piszcie w komentarzach, jak też coś takiego nie pasuje, no to nie będę więcej vlogów nagrywał i święto będzie. Ale jeżeli pasuje, to ok. No to do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć i czołem.